Witajcie w Autoskanerze. Chciałoby się powiedzieć, żółty jesienny liść nastał, jeżeli chodzi o e, pogodę. No dzisiaj mamy wybitnie dobrą, e, jak na tę porę roku. Natomiast em, tradycyjnie, jak to w naszych materiałach bywa, mamy dla Was coś ciekawego, coś chciałoby się powiedzieć gorącego, coś z jednej strony popularnego, ale z drugiej pokazującego, że popularny samochód może się jednak wyróżniać i to bardzo. Dzisiaj przed Wami Peugeot trzysta osiem i to w niezwykłej wersji, bo wersji S W, no, czyli kombiak, dodatkowo sygnowany pakietem G T. Zapraszam. Niech o tym, że pogodę mamy całkiem niezłą, świadczy nie tylko słońce, które widzicie w obrazku, ale także ta biedronka. Mamy dzisiaj bohatera na planie. Drugiego bohatera, bo bohaterem numer jeden jest tenże właśnie lew. No i jak to w Peugeotach dzisiaj bywa, zobaczcie, zacznijmy tutaj, czyli od frontu. Stylistyka, która właśnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o reflektory, ma nawiązywać do takiej, no chciałoby się powiedzieć, um, paszczy lwa, chociaż czy on wygląda aż tak złowrogo. Powiedziałbym, że wygląda dynamicznie, wygląda atrakcyjnie, wygląda ciekawie, no zwłaszcza kiedy te światła się odpali, aczkolwiek w takim słońcu pewnie za bardzo ich nie zobaczymy. Natomiast ja podejdę trochę bliżej, żebyście mogli zerknąć sobie. O właśnie, światła LEDowe. Tutaj mamy te światła, które służą nam do jazdy głównie nocą. Tutaj ten taki jakby kieł, no to jest światło do jazdy dziennej. Oczywiście tutaj też mamy kierunkowskaz. I przy światłach się trochę dłużej zatrzymam, e, dlatego że mm, technika świateł LEDowych jest już znana od ładnych paru lat. Technika świateł mm, matrycowych również. Natomiast e, dawniej były to rozwiązania zarezerwowane głównie dla samochodów no, segmentu premium, tych nieco wyższej klasy. Natomiast teraz w popularnym kompakcie, jakim jest trzysta osiem, także takie światło znajdziecie. I powiem Wam szczerze, to jest dodatek, o którym naprawdę warto pomyśleć, jeżeli sporo jeździcie, bo za chwilę na przebitkach zobaczycie, jak te światła pracują. Ja powiem tak, różnymi autami z takimi reflektorami już jeździłem. W większości robiły na mnie bardzo pozytywne wrażenie, natomiast ten zestaw zrobił mega pozytywne wrażenie. No to jak one szybko reagują, bo właśnie, musicie wiedzieć, na czym to polega. Tutaj u góry mamy sensor. On analizuje to, co się dzieje na drodze i komputer przetwarza sytuację. Światła odpalają poszczególne pola LEDowe w zależności od tego, co się dzieje, czyli jeżeli mamy pusto na drodze, no to mamy full. Jeżeli coś jedzie, no to LEDy wycinają ten fragment, gdzie komuś mogłoby to przeszkadzać, kogoś mogłoby to oślepiać, więc tak to wygląda. Właśnie na przebitkach macie okazję zerknąć, W praktyce na działanie tegoż systemu. No ja jestem e, zachwycony. Nie zdarzyło się, żeby ktoś mi mrugnął, że kogoś oślepiam, a więc to też pokazuje, że system jest już coraz lepiej dopracowany, że bardzo szybko, bardzo dynamicznie e, zmienia. No takim niuansem tutaj, który ja też bardzo lubię w tych nowych Peugeotach, to jest, zobaczcie, trzysta osiem, tak jak w modelach z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych wrócili do mm, podawania numeru też tutaj z przodu na froncie. No i ten znaczek, nowy, chyba najładniejszy. Chociaż stary też coś sobie miał. Czas na małą panoramkę, żebyście mogli sobie dokładnie zobaczyć sylwetkę boczną tego samochodu, bo Peugeot mówi o tym, że z jednej strony miało być funkcjonalnie, ale z drugiej no miało być ładnie. Miała być linia niczym w shooting brake'u. No i trochę tak jest. Zobaczcie, jak pochylona jest przednia szyba, jak linia szyb e, się kończy, jak ona zawija się z tyłu, jak e, wygląda tylny zderzak, jak wyglądają te e, przetłoczenia dla tych, którzy nie uważali. Uwaga, jedziemy w drugą stronę, przyglądamy się jeszcze raz. To wszystko ze sobą współgra. E, Mamy tutaj do czynienia właściwie z stylistyką, która już w pięćset ósmce robiła robotę. Tutaj została w dość mocny sposób zaadaptowana i uważam, że sukcesem. A teraz w pełnej krasie przyjrzyjmy mu się jeszcze raz tak nieco bliżej, jak ten wóz wygląda. Proporcje świetne, stylistyka nowoczesna, dynamiczna. Auto naprawdę może się podobać i wiem, że często się powtarzam może w tym względzie, ale e, możecie mi wierzyć lub nie. Naprawdę dużo osób zwraca uwagę na to auto. E, dużo osób się przygląda, dużo osób e, tak nie do końca wierzy, że to jest Peugeot. E, tutaj mamy wersję G T, do której no bardziej e, preferowane są takie kolory, jak widzicie, e, taka stalowa szarość. Natomiast z kolorami w Peugeotie możecie trochę zaszaleć, bo od właśnie takich stonowanych barw możecie przejść sobie na przykład do takiej jaskrawej czerwieni albo do e, takiej, chciałbym powiedzieć, wręcz aksamitnej zieleni. Skoro było o przednich światłach, zobaczcie też na to, co się dzieje z tyłu. Ja zaraz skoczę po kluczyk, żebyście zobaczyli, że ten samochód, kiedy się do niego zbliżamy, was wita, mruga. E, tak jakby chciał pokazać, że uwaga, tu jestem, tu zaparkowałeś. Ale właśnie, detale. Dalej stylistyczne. Spoiler. Zabudowany, metalowy spoiler w kombiaku. No i ten tak samo, i ten samochód tak wygląda, jeżeli chodzi o to, co widzą kierowcy jadący za nami. No przyznacie, że wóz wygląda naprawdę jak rasowe G T i z tej perspektywy trudno się pokopować, czy mamy do czynienia z kombi, czy też nie. Ja tak celowo trochę właśnie ruszam kamerą, żebyście z różnych perspektyw mogli zobaczyć.
Przejdźmy sobie jeszcze delikatnie na tę stronę. Nie za mocno, bo na słońce zaraz wpadnie w obiektyw, ale no tak, tutaj już widać, że to jest kombi, ale właśnie takie kombi, które ma mieć sporo wspólnego z czymś, co się nazywa shooting brake, czyli kombi, ale o nacechowaniu sportowym. Tak jak Wam mówiłem, zabrałem kluczyk. Mam go tutaj właśnie przy sobie, ciach. O, i widzicie, już mnie wyczuł, już do mnie zamrugał, już pokazuje, że tu jestem, jestem otwarty. Z przodu ten spektakl świetlny również się odbywa, natomiast no mówię, no w takich warunkach oświetleniowych, gdzie tego słońca dzisiaj mamy trochę dużo, ciężko by było Wam to pokazać. Ale zerknijmy do wnętrza już tak powoli, do bagażnika, bo tutaj, słuchajcie, się naprawdę dzieje. Kamera nie oddaje jego autentycznej pojemności. Ja powiem tylko tyle, jeżeli złożycie te siedzenia, a system składania jest mega prosty, bo wystarczy tylko pociągnąć za tę dźwignię i fotel, widzicie, pojechał do przodu. No złapał go chyba trochę pas, ale właściwie już jest gotowy do tego, żeby go rozłożyć. W tym momencie, kiedy położymy tutaj wszystkie fotele, mamy ponad tysiąc sześćset litrów pojemności. Do takiego codziennego użytku, no sporo ponad pięćset, a więc naprawdę sporo się mieści. Widzicie, dwa statywy, pokrowiec do nich, torba na sprzęt foto-wideo, gniazdko dwanaście wattów, więc możecie sobie na przykład lodówkę tutaj turystyczną podpiąć, albo haczyk po drugiej stronie, żeby jakieś zakupy powiesić. Bardzo fajne, praktyczne siatki. Patent na wykorzystanie takiej nieco wolniejszej przestrzeni. No i podłoga dwupoziomowa, więc schowek jeszcze na jakieś rzeczy, które nie chcecie, żeby się walały Wam po bagażniku. A, i też fajna rzecz. Trójkąt ostrzegawczy umieszczony w taki sposób. Szybko, łatwo, pod ręką. Klapa może być otwierana elektrycznie, nawet yy, wyczuwając Waszą obecność. No w naszej wersji akurat nie jest, ale nie uważam, żeby to był jakiś wielki problem. O właśnie, wóz się zamknął, bo mamy tutaj na pokładzie system bezkluczykowy. No i przyznajcie, że naprawdę te przetłoczenia w tym świetle na tle tejże pięknej polskiej jesieni robią robotę. Maska poszła w górę. No jak widzicie, jesień właśnie się rządzi swoimi prawami, więc już jakieś pierwsze liście się nam tutaj dostały. Piana to jest efekt mycia tego samochodu, no bo właściwie to jest pierwszy dzień, gdzie jest tak ładnie i auto nie było tak czyste jak teraz. No ale wiadomo, do zdjęć się trzeba przygotować, trzeba ładnie wyglądać, więc ten samochód dla Was umyłem. No i jednostki napędowe. Jeżeli wejdziecie sobie tutaj na konfigurator Peugeota dla modelu trzysta osiem, to znajdziecie kilka możliwych opcji. Jedna z nich to wersja typowo tylko i wyłącznie elektryczna. Zasięg takiego samochodu to jest około Według normy W L T P między trzysta a czterysta kilometrów. No to jest dla tych, którzy takie rozwiązania gdzieś tam preferują, mają gdzie taki samochód ładować, gdzie go trzymać, opcja do rozważenia. Druga z wersji, no i tutaj mamy sto trzydzieści sześć koni w tym elektryku do dyspozycji. Natomiast druga z wersji, która można powiedzieć jest taką wiśnią na torcie, jest najmocniejsza, to jest wersja hybrydowa i wówczas tych koni mamy sto osiemdziesiąt. Hybryda, czyli sprzężenie silnika elektrycznego z silnikiem benzynowym, spalinowym. Mamy też diesla, słuchajcie, jeden pięć, tego diesla, który występował w innych modelach, które już Wam prezentowałem właśnie z tegoż koncernu. Powiem tak, jednostka całkiem przyjemnie jeżdżąca, czterocylindrowa, stutrzydziestokonna, naprawdę daje radę przy takiej normalnej jeździe. No i coś, co widzicie tutaj, jeżeli się dobrze przyjrzycie, to pewnie już znacie tę pokrywę. Trzy paski. Nie, znany producent odzieży sportowej nie projektował tej pokrywki. Natomiast mm, mamy tutaj trzy cylindry, pojemność tysiąc dwieście, jeden dwa i moc stu trzydziestu koni mechanicznych. To wszystko jest połączone ze skrzynią automatyczną ośmiostopniową. No i wiem, bo w komentarzach się za chwilę pojawi to, co się pojawia zawsze. Mm, trzy cylindry, słabo, mało, dlaczego tylko tyle i tak dalej. Słuchajcie, to jest problem, którego nie rozstrzygniemy, nad którym nie ma specjalnie co dyskutować. Trzeba sprawdzić, trzeba porównać, trzeba się przejechać, zobaczyć charakterystyka trzycylindrówek, jaka jest. No, kto miał styczność, ten wie. Natomiast do napędu tego samochodu tenże silnik nawet spokojnie daje radę, zwłaszcza jeżeli przepniecie się z trybu normal czy z trybu eco na tryb sport. Wówczas, podobnie jak w innych modelach, ma taki charakterystyczny, fajny, nawet warkotliwy dźwięk. Zbiera się całkiem sprawnie, pali przy tym całkiem niedużo. No takie mamy czasy w europejskiej motoryzacji, że takie silniki pod maską, ale pamiętajcie, do wyboru elektryk, hybryda, diesel albo benzyna. Także jak na dzisiejsze standardy i na dzisiejsze czasy całkiem spoko. Mnie natomiast cieszy fakt, że mamy tutaj ten ośmiostopniowy automat, bo on działa niezauważalnie i powoduje, że komfort jazdy tym samochodem wyraźnie wzrasta, chociaż już i tak jest bardzo wysoki. Czas otworzyć drzwi od strony kierowcy, zobaczyć właśnie miejsce jego pracy. No i tutaj mamy już na pierwszy rzut oka coś, co można by było określić mianem nowoczesnego designu. Zobaczcie, jak te liście się odbijają w tych ekranach. Nowoczesnego, bo nowoczesne budownictwo to na przykład stal i szkło. I tutaj to mamy, słuchajcie, wykończenia właśnie takie listwy jakby aluminiowe, nieco perforowane, dużo szkła, piano black, więc jest nowocześnie. Ale ja tu też dostrzegam trochę klasyki. Natomiast pewnie za chwilę pojawi się pytanie, no gdzie on tu widzi klasykę? Chociażby w filigranowości tej, tejże deski rozdzielczej. Nie wiem, czy to będzie widać, ale Poszerzmy trochę kąt widzenia. Właśnie, zobaczcie, jak ona jest mała. Jak w starych samochodach. Po prostu nie ma tutaj morza plastiku. Jest subtelna deska rozdzielcza, jeżeli chodzi o gabaryty. Także to jest takie moim zdaniem nawiązanie do klasyki, podobnie jak ten głośnik centralnie umieszczony na niej. O, właśnie tutaj. Z ciekawostek, nasza wersja G T wyróżnia się na pewno fotelami, takimi nieco bardziej sportowo nacechowanymi. Właśnie tym wykończeniem, jeżeli chodzi o te listwy takie jakby aluminiowe. Przeszyciami, zobaczcie, trochę takiej limonkowej nici i już to wnętrze wygląda zupełnie inaczej. Niby jest spokojnie, niby jest stonowane, niby jest lekko szare, ale jednak nie do końca. No robią roboty te liście naprawdę w tych ekranach, no jest mega, słuchajcie. E, za chwilę zasiądę na miejscu kierowcy i przyjrzymy się jeszcze bliżej. Z ciekawostek, oświetlenie ambientowe. No teraz go nie zobaczycie, chyba że wam palcem wskażę. Ono jest właśnie tutaj. Efekt nocą też wam pokażę na przebitkach. Przyjemnie to wygląda, fajnie rozświetla wnętrze. Czas zasiąść za kierownicą i pokazać wam, co ten samochód na swoim pokładzie ma. Muszę grać delikatnie z kąta, dlatego że dość dużo słońca nam tutaj dzisiaj wpada. Tak jak już mówiłem, no nie są to warunki może idealne, ale z drugiej strony przynajmniej wszystko możecie ładnie zobaczyć. A więc noga na hamulec. Rozpocznijmy procedurę startową. I właśnie, zobaczyliście sobie teraz powitanie w wykonaniu tego auta. Zegary, zegary trzy D, oczywiście tutaj ich widok można sobie zmieniać, to niekoniecznie musi tak wyglądać. O, radia w tej chwili nie będziemy przestawiać, ale właśnie nawigacja, wskazania, albo to, co się dzieje właśnie z systemu infotainment, a więc w tym przypadku na przykład radio. Wróćmy sobie do tego wyglądu z nawigacją. No i też zmieniają się kolory w zależności od wyboru trybu. Sport, zaraz będzie wszystko na czerwono. Tryb normalny i tryb eko. I słuchajcie, to nie jest żadna ściema. Tutaj naprawdę się to wszystko zmienia w momencie, kiedy tymże samochodem jedziecie. Kierownica bardzo mała. Wymaga to trochę przyzwyczajenia, ale uwierzcie mi, bardzo szybko się człowiek przyzwyczaja, bo ona świetnie leży w dłoniach, jest tak wyprofilowana, gdzie powinniśmy ją chwytać. Ciekawostka, nawet to, że nie ma tego dolnego tutaj ramienia, czasami bywa fajne. Ja wiem, że tak się nie prowadzi, że się nie powinno właśnie w ten sposób jeździć, ale no ten samochód coś takiego właśnie ma i jest to całkiem spoko. Właśnie, szuflada z multimediami. No tutaj zobaczcie, też się dzieje mnóstwo rzeczy. Co jest ważne, tu też mamy ekran, to można personalizować, ale nie zabrakło fizycznych przycisków i więc to też jest fajne, że gdzieś tam o to wszystko zadbano. Ładowarka na telefon, indukcyjne ładowanie, cup holdery, Ładowanie tradycyjne. Też korzystam, kamera się trochę doładowuje. Sporo miejsca na nogi dla pasażera z przodu, sporo miejsca z tyłu. Fajne materiały, fajnie to wszystko jest wykończone. Naprawdę auto może się podobać. Tak to wygląda z zakółka z perspektywy kierowcy, słuchajcie. No jak faktycznie w wozie G T. Otworzę Wam jeszcze tylne drzwi, no bo kombi wybiera się głównie po to, żeby ktoś z nami podróżował, żebyśmy gdzieś mogli podróżować, a więc e, tak wyglądają warunki pasażerów drugiego rzędu. Też spoko, materiały też fajne, nawet tutaj nie poskąpiono. Miejsca sporo, wygodne siatki, U S B do ładowania, tutaj po środku podłokietnik, też z cup holderami. No i słuchajcie, czas na podsumowanie. Samochód na pewno ciekawy, samochód niby popularny, ale jednak e, zwracający na siebie uwagę. Samochód, który ma kapitalne światła, jest fajnie wykończony i trochę łamie stereotypy, że francuski samochód jest jakiś taki nijaki. Ja bym powiedział, że nigdy tak nie było, ale są tacy, którzy, napra- którzy naprawdę w to wierzą. trzysta osiem w wersji kombi naprawdę daje radę. A jak nie wierzycie, to przekonajcie się sami. Umówcie się na jazdę testową. Oczywiście grupa Mago. Pod tym adresem internetowym nas znajdziecie. Zapraszamy na kolejne odcinki w Autoskanerze i zapraszamy na naszego Facebooka, gdzie możecie także śledzić nowości, bo dzieje się naprawdę sporo. Także do zobaczenia. Oby cały czas w tak pięknej pogodzie.